Zwrot w dyplomacji. Zełenski zapowiada ostatnie kroki. Wołodymyr Zełenski poinformował, że ukraińska delegacja uda się do Stanów Zjednoczonych, aby kontynuować dialog oparty na punktach genewskich. Prezydent Ukrainy podkreślił, że dyplomacja pozostaje aktywna, a strona amerykańska wykazuje konstruktywne podejście. Zełenski wyraził nadzieję na sfinalizowanie działań w najbliższych dniach, co miałoby doprowadzić do zakończenia wojny z godnością. Tymczasem Wall Street Journal donosi, że negocjatorzy związani z administracją Trumpa i Rosją, w tym Kirill Dmitrijew, próbują otworzyć rosyjską gospodarkę dla amerykańskich inwestorów. Plan pokojowy dla Ukrainy, opracowany przez Steve'a Witkoffa, Jareda Kushnera i Dmitrijewa, ma na celu nie tylko zakończenie konfliktu, ale także wzmocnienie rosyjskiej gospodarki poprzez amerykańskie inwestycje. Kreml dąży do zmiany mapy gospodarczej Europy, kusząc kontraktami na metale ziem rzadkich i energię, co mogłoby wpłynąć na relacje między Ameryką a jej sojusznikami.